Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Serdeczności Wam posyłam. Ja oczywiście szósta rano, dokładnie sześć po jest. Mam trochę z wyprzedzeniem nagrywam. Yy, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć drapeczek. Wszystkie po kolei, są po dwa, czyli dziesięć wkładu. Od początku, od początku weźmiemy. Remonty się skończyły właśnie wczoraj, nie wczoraj, przedwczoraj. I szukamy. Tu jak znajdziemy taką, taki banknot, walizkę, nie wiem co to jest, to wygrywamy pięć funtów. Musimy znaleźć trzy jednakowe kwoty. Tu musimy znaleźć dziesięć, tu musimy znaleźć łapkę, a tu musimy znaleźć diamenta. Zaczniemy od tej strony. O, jak się marnie drapie. Mamy dwa, dwieście pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, pięć, dwieście i, i pięć tysięcy, czyli nie mamy nic. <clears throat> Szukamy dyszki. Mamy czwóreczkę, szukamy łapki, mamy tęczę. No to lecimy z diamentami. Może się coś trafi. Mamy koronę, banknoty, złoto, zegarek, garnek i o, i mamy diamenta, czyli dwa już będzie. Luśka spaceruje. Dalej przeżywa traumę. Wiertarek. Jakieś odgłosy, jak słyszy, których się nie spodziewa, tak od razu. O, będzie trzeci tysiąc? Nie ma. Mamy pięć, pięć, może pięć będzie. Gdzie tam nie dadzą? Nie ma. Szukamy dyszki, mamy siódemkę. Łapki nie mamy, mamy sreberko. Mamy banknoty. O, jest diamencik. Mamy pierścionek, skrzynię, sejf i portfel. Teraz ja sobie tak zaznaczę, bo się pogubię. Tu mamy wygraną. To dla pani, żeby nie buczała, bo oczywiście nie ma czasu zdrapywać kodów, ale my możemy sobie zdrapać.
Tak. Czyli mamy dwie pod rząd, dziwne. Czyli tu już nie będzie nic, ale poszukamy.
Przeczytano w dzisiejszej Rzeczpospolitej, która pisze na temat
dwieście pięćdziesiąt. O, trzeciego oczywiście nie będzie.
pojawiają się w kolejnych szkołach.
Ale jest dyszka, jest piątka, jest pięć tysięcy. A tu mamy piętnastkę, tu mamy rulon i szukamy diamenta. Mamy skrzynię,
Dzień dobry, panie profesorze.
nuget,
Witam serdecznie.
worek,
Rzeczywiście też choroba jest tak może nieładnie,
garnek, banknoty i bank, czyli nie mamy tu nic. Luśka właśnie się pakuje na kaloryfer, na grzejnik. Będzie grzała futro. Grzejesz futro? Grzej, grzej. Ogrzewania już powłączane, bo... O, mamy dwa funty. Ho, ho. I tysiąc i dwadzieścia pięć. To zdrapiemy od razu. Kochani, chciałam Wam przypomnieć o rozdaniu. Ja wiem, że to kiepsko idzie. Niezbyt ciekawy kanał. Tu nie mamy nic. Ale pomyślałam sobie, tam brakuje piętnaście subków. Luśka, zejdź. To jak tak do końca miesiąca nie wpadnie, to żeby zrobić jakąś przyjemność komuś, wylosuję na koniec miesiąca z tych osób, które wzięły udział i je wyślę. Nie będę czekać do pięciuset, bo już mi się to znudziło. A możecie się wrócić do filmiku. Oj, myślałam, że to będzie pięć tysięcy, aż mi się zatrzymało serce. Nie ma nic. Tu mamy siódemkę drugi raz. Łapki ani razu nie mieliśmy. Motor to już ostatnia. I co mówiłam? A, i rozlosuję z tych osób, które wzięły już udział. Posprawdzam, bo ostatnio nie sprawdzałam, bo nic nie przybywa, nie ma co sprawdzać. I wyślę te paczuszki tym osobom, które, które już wzięły udział i czekają bez końca. Na pięć drapeczek mamy trzy wygrane. Zobaczymy. Aha, tutaj mamy dwa funty. Raz, dwa, trzy, czyli mamy dwa funty. Tutaj gdzie było? A, tu był ten diament, będzie też dwa. A nie, jest pięć. No to już mamy siedem.
Tutaj i tutaj gdzieś coś też było. A, i tu też był diament. I dwa, czyli mamy dziewięć. Jesteśmy tylko funcika do tyłu. No i całkiem nieźle poszło. Na dziesięć się zwróciło. dziewięć, całkiem, całkiem. Może być. Z pięciu trzy. Fajnie. I co chciałam powiedzieć. Ktoś, kto chce jeszcze wziąć udział, to bardzo proszę się cofnąć do filmiku z rozdaniem. To chyba było trzy miesiące temu, cztery. Nie pamiętam już nawet. Ale jest w tytule. Spełnić warunki. Będę miała później trochę czasu, to wszystko posprawdzam. I powysyłam paczuszki. Dwie osoby wygrają. Bo mówię, do końca miesiąca jak nie będzie tych pięciuset, to nie będzie łaski bez, jak to się mówi. Ktoś tak powiedział, już nie pamiętam kto. Mniejsza z tym. I, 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 i co chciałam powiedzieć jeszcze? No i zachęcam. Paczuszki są takie, no jak paczuszki. No nie będę tu nic ani wychwalać, ani przechwalać, bo nie ma sensu. Oj, układam, układam i nie mogę poukładać. Dobra, moi kochani, to tyle na dzisiaj. Bardzo Was pozdrawiam. Życzę wspaniałego tygodnia
Nie, nie, właśnie mówię, że w szkole mojej córki dzieci muszą nosić maseczki.
i do zobaczenia. Pa!